Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj chciałem Państwu zaprezentować wiatrówkę długo wyczekiwaną marki Weihrauch. Jest to karabinek sprężynowy z górnym naciągiem. Jest to HW80 SLK. Wiatrówka Weihrauch HW90, przepraszam, HW80 SLK. Jest to karabinek już w nowej kolbie, czyli ta najnowsza wersja. Jest to praktycznie ta sama osada, którą ma HW97 z tymi ryflowaniami z boku. I jak widzicie, ma zasłoniętą tutaj kostkę lufy, gdzie bardzo ładnie to wszystko wygląda, estetycznie się komponuje. Tak jak widzimy, mamy tutaj zakrytą kostkę lufy, więc to jest ten nowy rodzaj osady i K jest to wersja z krótszą lufą. Wiatrówka ta posiada wymienne inserty w tunelowej muszce oraz szczerbinkę, dzięki czemu możemy strzelać tak samo jak w HW50 czy HW95. Wersja 80 jest to specjalna wersja dla miłośników wiatrówek ponadlimitowych typu FAC, bo bardzo łatwo jest jak gdyby uzyskać o wiele większą energetykę przy dużej kulturze pracy. Dlatego karabinka na przykład 16-17 Jouli to jest karabinek niewysilony, pracuje ładnie, łagodnie, nie szarpie, mówiąc krótko. I generalnie jeżeli chodzi o Weihraucha 80, no to on spokojnie, dajmy na to w 4,5 mm w tych 25 joulach, pracując praktycznie nie jest jakoś tam mocno wysilony i też ma tą wysoką kulturę pracy. Tutaj jest zaprojektowana specjalnie komora, jest dość duża, do dużych właśnie energii, jest dość ciężki tłok, no i łatwo jest tutaj uzyskać wysokie parametry. Karabinek jest dość fajny, dość poręczny, elegancko wygląda. Duża ergonomia, no bo jednak łamanie górne, więc bez problemu możemy naciągnąć lufę. No i wersja K, czyli SLK, lufa troszkę krótsza od tej zwykłej SL, Dzięki czemu też jest nam łatwiej uchwycić, czy po prostu karabinek jest krótszy gdzieś tam na strzelnicy, czy na polu łowieckim, jeżeli mamy na myśli w krajach, w których jest dozwolone pest control. Tak to się prezentuje. Fajny, nietuzinkowy karabinek. No, zaczyna się cieszyć dość dużą popularnością, bo wiele osób czekało na te właśnie nowe 80 SLK. Z Weihrauch daje dodatkowo oczywiście wymienne inserty do niego w muszce tunelowej, które są załączone w tej kopercie. No i reszta to już to samo co w 9.7, czyli spust typu rekord i praktycznie kolba ta sama. Więc tak to wygląda. Jest to faktycznie wiatrówka taka najbardziej przeznaczona w sprężynach, jeżeli chodzi o FAC. No bo inne karabinki jednak, które mają te mniejsze komory, nie ma sensu wysilać ich zbyt energetycznie i zawsze to powtarzamy na filmach razem z Marcinem, że karabinek sprężynowy powinien pracować w 15-16 dżulach, 4,5 mm i to są wtedy fajnie kulturalne, celne karabinki. Owszem, jest kilka modeli na rynku, które są właśnie przeznaczone do tego faka, no między innymi HW80 czy w Hatsanach Hatsan 125, ale tam jeżeli chodzi o celność, to jest to po prostu loteria. Wracając do tematu tejże wiatrówki, jeżeli chodzi o ergonomię, jest naprawdę dość fajnym, troszeczkę dłuższym karabinkiem niż HW50, zbliżona długość do 9.7. Zaraz ją sobie przymierzymy do HW98. I mam jedną perełkę HW98 po tuningu od Marcina. Pełnym zaraz Wam pokażę. Tu mamy HW98 i długość jest praktycznie identyczna. Długość jest praktycznie identyczna, waga też bardzo podobna. Tutaj w tym HW98 4,5 mm to już jest ta nowa kolba. Z tamtej kolby zrezygnowano z produkcji, więc tutaj jest typowe drewnienko z ryflowaniami. Też sobie zaraz obejrzymy z bliska ten karabinek. Oraz regulowana baczka. Marcin tutaj wykonał pełny tuning. Miałem okazję strzelić tylko tak przez chrono karabinkiem, no to naprawdę pracuje kapitalnie, jak to powiedzieć, aksamitnie. O, nie ma tego szarpania, nie ma tego dzwonienia, jak w karabinku bez tuningu. Co jest bardzo fajne w 9.8, że jest to wersja specjalnie przeznaczona Do strzelania Hunter Field Target, czyli do HFT. Właśnie po to zrobili tutaj regulowaną stopkę i regulowaną bakę policzkową, żeby każdy mógł się fajnie złożyć i fajnie się trzymało ten karabinek wygodnie, ergonomicznie w każdej postawie strzeleckiej. Oczywiście jest to karabinek dedykowany tylko i wyłącznie pod optykę, czyli lunetę. I Marcin tutaj zamontował również spust 3D. Spust 3D wykonuje Merkury, którego też pozdrawiamy. No i macie tutaj taki moduł 3D. Już objaśniam, po co jest ten moduł, dla tych, którzy chcieliby wiedzieć więcej. Ten moduł jest po to, żebyście mogli sobie lepiej wyregulować spust pod siebie, pod ułożenie palca, czyli skręcić go na przykład do boku w prawą stronę, obniżyć i wtedy nie zrywacie kompletnie strzałów. Wyzwalacz dalej pozostaje jak gdyby rekordem, czyli oryginalny od HW, a zmieniony jest jak gdyby język spustowy z możliwością regulacji dalej pierwszej i drugiej drogi oraz czułości spustu. No i generalnie można sobie spersonalizować ten spust pod siebie. No już fajnie, fajnie strzelać naprawdę, jeżeli chodzi o HFT. Co jest plusem też tego karabinka na takim torze HFT? No na pewno to, że łatwiej się tutaj naciąga ten górny naciąg i wsadza śrut. Jeżeli chodzi o porównanie do wiatrówek z naciągiem dolnym, jest kilku zawodników, którzy strzela 9 ósemkami, ale więcej jest ich za granicami, tak jak na przykład w Niemczech czy w Anglii. To też na torze spotyka się 9 ósemki. Fajna rzecz, odkręcany tutaj tłumik. Może niewiele daje, ale zawsze coś tam tłumi, ale oczywiście możemy sobie przykręcić każdy inny tłumik na jedną a drugą i wtedy ten karabinek na pewno będzie troszkę ciszej pracował. Wyglądał. Gwint jest dość spory. Tutaj mam tłumik Pawła Zięby na jedną drugą. O. No i teraz tak się prezentuje HW 98 z tłumikiem. Uważam, że bardzo fajnie i myślę, że przy naciąganiu nie byłoby tutaj większych problemów.
O HW98 jest to jedyna sztuka po tuningu pełnym. I mamy tutaj moduł 3D, pełny tuning i możliwość właśnie przykręcenia sobie tutaj dowolnego tłumika. Tamten się świetnie komponuje z płaszczem lufy w HW98.
Zawsze Państwo pytacie, co jest robione w tuning, jeżeli chodzi o tuning.
Więc tak, Marcin robi zawsze pełny tuning. Oczywiście jeszcze pewnie wszystko nie jest też wypisane na certyfikacie, ale pokażę Wam przykładowy taki certyfikat. Tutaj jest ten język spustowy z tego HW 98, oryginalny do zwrotu oczywiście, bo jest założony ten moduł. No i wygląda to tak. Wykonany numer seryjny, model karabinka. I mamy na przykład ślizg tłoka, prowadzenie, kapelusz, spust, obróbka sprężyny, port ładowania, korona lufy, mycie, smarowanie. No i zawsze macie, z tego co ja pamiętam, dwa ślizgi na tłoku, dwa na cylindrze. Macie ustawione ładnie sprężynę na te 242 metry, czyli podprogowo około 16-16,3 Joule, żeby to było też nadające się do HFT, żeby było bardzo celne i żeby kulturalnie pracowało. Tutaj macie taki przykładowy certyfikat z mojego nabytku od Marcina, o którego zaraz przejdziemy. Pokażę Wam w FWB 300S. Wspaniały karabin, ponad 30 lat ma ten sprzęt niemiecki. To jest taki karabinek 7,5 Joule maczowy. I tutaj mamy dokładnie wszystko to samo zrobione, plus mamy zmiana sprężyny na oryginalną FWB dzieloną, zmiana dobijaka tłoka, zmiana uszczelki na Zepto, no i tyle. Więc zawsze Marcin, że tak powiem, podchodzi kompetentnie, profesjonalnie do tematu, a potem wszelkie ustalenia z nim ewentualnie indywidualne, czy ktoś chce karabinek na 16,3, 16,5, 16,8, 15,5, 14 czy tam 9 Jouli, bo jedni chcą, że tak powiem, idą w stronę jakąś tam tego maksymalnego limitu, drudzy znowu chcą troszeczkę zejść, mają inne, że tak powiem, inną koncepcję zawsze na karabinek, szczególnie jeżeli chodzi o HW30 czy HW50, no to gdzieś tam idzie się w to, żeby to bardziej ucywilizować i nawet czasem obniżyć o ten 1 joule niż podwyższać. Choć każdy chce oczywiście więcej. No i tak to wygląda, moi drodzy, jeżeli chodzi o sprężynki. I teraz pokrótce pokażę Wam jeszcze, jak już jesteśmy dzisiaj w temacie sprężynek, FWB. No i tutaj mamy FWB 300S. Ostatnio ją pokazywałem w takim króciutkim filmiku z naciągiem bocznym. Karabinek ma ponad 30 lat i naprawdę Duża przyjemność strzelania z tego. System antyodrzutowy, gdzie system pracuje do przodu i do tyłu. Spust maczowy i praktycznie nie czuć tutaj odrzutu w ogóle. 7,5 Joula i to wsadza wśród. Także jak widziałem gdzieś tam zagraniczne filmy, strzelają z optyką, to naprawdę celność najdroższego i najlepszego PCP. Oczywiście na tym dystansie 30-50 troszeczkę się będzie gubić ta celność. Już tak, o, może do tych 30 jeszcze będzie bardzo celny, jak będzie bez wiatru. No ale potem ta mniejsza prędkość, no jednak będą zawirowania, jeżeli chodzi o wiatr, ale widziałem skupienia na 30 na 50 naprawdę kapitalne, pomimo tego, że wiatrówka gdzieś tam oscyluje między 7 a 9 jouli. Sprężyna dzielona, tak jak to było oryginalnie w tym FWB. No i wszystko w środku wymienione, łącznie z uszczelką, tak jak było to zaznaczone na certyfikacie. No i macie tutaj diopter. Diopter musi się zgrać tutaj z tą muszką tunelową. No i ja w 4 strzałach na 10 metrach zrobiłem, że tak powiem, przysłowiowego paznokcia, czy mniej jak jednego.
Tutaj wiatrówka FWB 300S, stary poniemiecki karabinek olimpijski, który ma już 30 lat. Został odrestaurowany przez Marcina w WST Słoniu, oczywiście wnętrze, oksyda i drewienko w stanie bardzo dobrym, także super zadbany, spuścik dosłownie maczówka na dotyk, system antyodrzut, który pracuje na takich, jakby powiedzieć, płozach, szynach, że wiatrówka po strzale gdyby delikatnie idzie do przodu i wraca do tyłu. Boczne napięcie sprężyny praktycznie nie kosztuje wysiłku. Jest zamontowany diopter, z przodu muszka tunelowa. Już Wam pokazuję, na jakiej zasadzie tutaj się zgrywa przyrządy. Patrzymy tutaj w ten mały otworek, który widzicie, i musimy zgrać go tutaj z tą muszką. Może tą muszkę pokażemy bardziej od tej strony. O, właśnie z takim insertem. Jak to nam się idealnie zgra w świetle, wtedy oddajemy strzał na tarczę, mierząc załóżmy w dziesiątkę. Ja oddałem 4 strzały szybkie z 10 metrów na skupienie tego karabinka z pozycji stojącej.
Tak, zobaczmy ten naciąg, napięcie sprężyny w FWB 300S.
Musimy tu nacisnąć, żeby zwolnić. I to jest cały wysiłek, jeżeli chodzi o ten karabinek. Ja akurat tutaj strzelę zwykłym JSB. Chcę Wam tylko w trzech strzałach pokazać, jak to wygląda. Zamykamy naciąg. O. I to jest w zasadzie tyle. Spust jest bardzo delikatny, bardzo maczowy, więc trzeba delikatnie pracować na spuście. I tutaj pracuje ładnie nam system antyodrzutowy. Nie wiem, czy będziecie widzieli to na filmie, ale możecie spojrzeć, jak pracuje system do przodu i do tyłu. Może mi się uda zrobić zwolnione tempo, że będzie to widoczne na filmie i uchwytne dla kamery. A jeżeli nie, to uwierzcie mi na słowo. Dwa. O! Już się cofnął. Cztery strzały z tej wiatrówki na 10 metrów, czyli tak jak konkurencja olimpijska 10 metrów, karabin pneumatyczny. Proszę zobaczyć. Przy moich, że tak powiem, słabych umiejętnościach strzeleckich, jeżeli chodzi o postawę stojącą, jest to niewątpliwie najlepsza wiatrówka, jeżeli chodzi o karabinek sprężynowy maczowy na świecie i pomimo 30 lat nie ma żadnej konkurencji. Jeżeli ktoś chce strzelać, że tak powiem, 10 metrów, czy ewentualnie bardzo celnie 25 metrów z diopterem lub można założyć optykę pod szynę 11 mm. Karabinek oscyluje gdzieś w energii między 165 a 185 metrów na sekundę, co daje między 7,5 a 10 jouli i to w zupełności wystarczy, żeby bardzo celnie strzelać nawet do tych
30 metrów z optyką, a z diopterem spokojnie możecie strzelać 10, 15, 20, 25, więc jakieś tam tak naprawdę kapselki czy żołnierzyki ołowiane na dystansie 25-30 metrów nawet z dioptera nie mają szans. Także perfekcyjny sprzęt, niemiecka inżynieria sprzed 30 lat, ale naprawdę piękny i niezawodny. I co jest tutaj jeszcze taką ciekawostką? Spust działa tak samo jak w tych najnowszych Steyrach. Maczowy, delikatny, dosłownie na dotyk. Niczym nie odbiega ten spust i tutaj jest zastosowana sprężyna dzielona i tej sprężyny tak naprawdę jak będziecie dbać tylko o smarowanie i strzelać, to 10 lat nie musicie w ogóle jej tak naprawdę wymieniać. Także praktycznie regenerujecie środek, tak jak tutaj jest zrobiony, i ten karabinek powinien kolejne 10 lat cały czas strzelać i cały czas Was służyć. Także sprzęt po prostu nie do zajechania. Jeżeli chodzi o FWB 300S, jest to mistrzostwo. Zrobię Wam jeszcze w przyszłości testy na tarczy z optyką na 25 metrów. To podejrzewam, że nawet najlepsze PCP, że będzie skupienie na poziomie najlepszych karabinków PCP.
Także jednak stara niemiecka wiatrówka, ale bądź co bądź Niemcy to się na broni znają i te ich projekty inżynierskie już od lat praktycznie 40. były bardzo dobre i przemyślane, więc to w zasadzie tyle. I co? Niebawem postaram się zrobić gdzieś tam filmik ze strzelnicy albo z pleneru. Z dioptera postrzelamy tylko bardziej z takiej pozycji stabilniejszej oraz założymy optykę i zobaczymy, jak taki FWB będzie strzelał na te dłuższe dystanse. Dzięki za oglądanie. Proszę o lajki, czyli łapka w górę. Jak nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, będziesz dostawał powiadomienia o wszystkich nowych filmach na naszym kanale.
Jeszcze tak króciutko.
Pamiętajcie, że na naszej stronie jest zakładka promocje, jest dużo promocji. Obecnie jakieś tam Weihrauchy, Krale znajdziecie, jakieś takie topowe karabinki tak samo, takie najbardziej znane, popularne. No i jest fajna promocja, jest na tego Krala Dazela, bo jest 1999 zł, gdzie kosztował 2800. Dwie butle w zestawie i walizka plastikowa, dwójnóg i tam wszystkie te akcesoria, które daje Kral. No i jest fajna promocja na Rotexa RM8 do wyczerpania zapasów 1999 zł, też 2800. Taki naprawdę numer jeden teraz.
Jeżeli chodzi o PCP, a resztę po prostu znajdziecie w zakładce promocje. Przeglądać też możecie nowości. I ewentualnie jak nie ma jakiegoś produktu, a chcecie obserwować, to najprawdopodobniej trzeba się zalogować do sklepu i dodać sobie produkt do ulubionych serduszkiem, podać e-mail i wtedy jak się pojawi znowu produkt, to przyjdzie powiadomienie na maila. Jeżeli chodzi o HW, sprężyny, ceny minimalnie poszły do góry. Nie wynika to, że tak powiem, z naszej polityki, tylko Weihrauch po prostu podniósł ceny swoich karabinków. Raz, że inflacja, a dwa, że koszty produkcji, a trzy, że też pewnie patrzą na konkurencję, jak ceny są wywindowane, na przykład w przypadku marki R-Arms, więc podniósł, ale to delikatnie, gdzieś tam ten 100-150 zł na karabinku. Więc to tyle ode mnie w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, do usłyszenia, cześć!